Cześć! Zanim przejdziemy do filmiku, to mam dzisiaj dla Was do rozdania tą oto koskę. Oprócz tej koski będę miał jeszcze dwa fajne skiny do rozdania, ale o nich dowiecie się troszkę później. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, jeśli materiał Wam się spodoba, oraz komentarz z Waszym trade linkiem, żebym mógł wylosować szczęśliwca, który dostanie tą właśnie fajną koskę. Życzę powodzenia oraz miłego oglądania. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever i zapraszam Was na kolejny materiał dotyczący CS-a, dotyczący ponownie skinów. Jest to kolejna stronka, typowa trade bot. Jest to stronka, wydaje mi się, że nowa, ponieważ wcześniej jej nie widziałem, dopiero jakoś dowiedziałem się w tym roku o niej i od paru miesięcy z niej korzystam. Także co tutaj mamy? Tutaj mamy właśnie jak się wymieniać, taki mini poradnik. Tutaj właśnie mamy wszystkie dostępne filmiki i tak dalej. Mamy wszystkie też boty. Tak jak na CS Money było, to możemy sobie sprawdzić też skiny, jakie te boty posiadają i tak dalej, i tak dalej. Od razu na fajnie tutaj ładuję do ekwipunku tego bota. Więc w sumie też jest całkiem spoko, całkiem ułatwiona sprawa. Tutaj wiadomo, jak ustalane są nasze ceny i tak dalej, jak się wymieniać, czy jest możliwe otrzymanie większej ilości pieniędzy za moje skiny i tak dalej. Najpierw zalogujmy się. Oczywiście loot farm w niku musi być, żebyśmy mieli te 2% zniżki. I zobaczcie, co tutaj jest fajne. Właśnie oni mają coś podobnego jak właśnie Skinsjar, których niestety boty zostały wszystkie zabanowane i właśnie jak zbanowali te boty na Skinsjarze i strona została zamknięta, no to musiałem szukać innych trade botów. I znalazłem CS Money, z którego zawsze korzystałem. I to jest kolejna stronka, która właśnie ma ten portfel. Jak widzicie, robiłem wcześniej wymiany i to ta różnica, powiedzmy, jeśli tradujecie swoje przedmioty za 100, a bierzecie coś za 90, no to ta różnica 10 dolarów ląduje wam w tym portfelu. No. I żeby pokazać wam, że z tej strony korzystam, to są moje ostatnie transakcje. Tutaj akurat tego ostatniego Dopplera Ruby wymieniałem na lepszy float, ponieważ tam na CS Money miałem float chyba 6% z kawałkiem, a wymieniłem sobie na taki 3,33, także <laughs> w sumie float całkiem fajny. I tutaj wymieniałem sobie Howla Minimal Wear na Howla Field Tested, który ma MW Look, ponieważ wiecie, że ja zazwyczaj jestem osobą, a czyli zazwyczaj kupuję skiny, czy traduję skiny Field Tested, ponieważ są tańsze, a niektóre wyglądają tak, jakby miały, wiecie, jakoś minimal wear. Także w sumie tyle, jeśli o to chodzi. Mają tutaj naprawdę całkiem fajny wachlarz. I tutaj widzicie, że mamy też podgląd właśnie przez Steam, OP Skins. Tutaj jest jeszcze jakiś Steam Broker. Podgląd oczywiście też w grze. No i coś Inspect on Met JM. Nie wiem cholera co to jest w ogóle. Dobra. To co? Odświeżamy nasz ekwipunek. Tutaj mamy, właśnie to jest ten mój Ruby. Tylko tutaj mojego tego floata nie chcę pokazywać, ale jest float Tutaj mamy akurat 3% i 526 tysięcznych. Tam mamy 3,6, 3,7 i tak dalej. I ja bym chciał akurat sobie Fire Serpenta. I tutaj mamy tak, Minimal Wear. Są field tested, ale mają strasznie, strasznie wysoki float, 36%, 31, 36, więc wezmę sobie Minimal Wear, a kiedyś tam może zamienię sobie na field tested, jeśli będzie powiedzmy tam gdzieś 26, 25% i mniej. Wezmę sobie jakiś taki z niskim floatem, czyli wezmę sobie tego. I oczywiście jak wybierzemy pierwszy skin, no to wiadomo, że tutaj od razu nam przychodzi do jednego bota, ponieważ z kilku botów niestety tych skinów się nie da brać. No i w sumie jak w każdym tradebocie, wezmę, wymienię sobie te wszystkie skiny i już pewnie na początku filmu padło <laughs> info, że jakąś koskę wam rozdaję. Ja w tym momencie nie wiem, jaką tą koskę wybiorę dla was, ale na pewno coś fajnego. Zobaczmy, co ten bot tutaj takiego posiada. O! Factory New, 1% float. Co powiecie na taką koskę? Ostatnio rozdałem Gut Knife'a Dopplera, Phase 2 i teraz może Gut Knife'a Tiger Tootha wam rozdam. Zobaczymy, jeszcze pozostało 309 dolarów i 14 centów i to nie dość, że to jest... O Jezu, nacisnąłem <laughs> spację, zjechał na dół. To nie to, że to jest różnica tych skinów a tych, tylko to jest jeszcze doliczona cena, znaczy wartość tego portfela do tej tutaj sumki, czyli za 309 dolarów możemy sobie coś jeszcze tutaj sprezentować. Weźmy sobie może tego Dopplera. No i pozostało jeszcze 12 i 39, więc sobie zjedźmy tutaj niżej. Coś za 12. O, weźmy sobie może tego teka w sumie. Z swoimi innymi naklejkami, więc co? No pozostało 75 centów tam. Olać to, niech to zostanie sobie w portfelu. I moi drodzy, właśnie. Telefon, kurczę, zapomniałem o tym, żeby sobie potwierdzić wymianę. I moi drodzy, idziemy dalej tą samą filozofią, czyli ja wam pokazuję stronki, które są warte uwagi, które są bezpieczne przede wszystkim i które nie spowodują tego, że zostaniecie oskamowani. Tutaj wiadomo, że zawsze przed trade'em sobie zbadajcie te przedmioty w grze, żebyście wiedzieli, jaki przedmiot dokładnie jest wam dawany, z jakim floatem, czy jest, no ten dźwięk mnie denerwuje, czy jest jakiś zdrapany, czy jest ogólnie, czy skin dobrze wygląda, czy chcieliście takiego skina, jakiego sobie akurat na stronce zaznaczyliście. Czekajcie, wezmę sobie tylko na stronce tutaj, znaczy w apce sobie potwierdzę wszystko. Dobra, już wymiana z użytkownikiem, bla bla bla. Loot farm bot numer 6, bot numer 6 zaakceptowany. I Zrobione. Także, moi drodzy, ja się w tym momencie przełączam na widok z gry i widzimy się za chwilę i zobaczymy, co nam tutaj los przyniósł. Także do zoba. Dobra, moi kochani, jesteśmy już w grze. Mamy 4 przedmioty. Fire Serpent, ten, którego braliśmy, bo miał akurat naklejkę. Bayonet Doppler, Doppler, tak. Doppler, no. Gut Knife Tiger Tooth i ten Toxic. Więc tak, zobaczmy sobie, jak Fire Serpent wygląda. Ja tego oczywiście nie patrzyłem w grze na żywo, ale jest 0,11 97 float, czyli miał 11% i to jest 9 po przecinku, no to float się zgadza. Sobie od razu go weźmiemy. I tak, skoro mam już tego akacza, no to ten nie jest mi potrzebny, nie? Ja nie lubię czegoś takiego, że mam powiedzmy na przykład skin do noża i mam powiedzmy ten sam nóż, ten sam tak jakby rodzaj noża i jakiś inny skin. Nie lubię mieć jakichś, że tak powiem, duplikatów broni, więc do tego skina zaraz wrócę, ale tak. To jest kosa, którą wam rozdaję. Float jeden chyba z najlepszych, jaki widziałem na tradebotach. Zawsze polujcie na im mniejszy float, czyli powiedzmy na najmniejszą liczbę. Im bliżej, <laughs> tam akurat jest procentowo, na CS Money było akurat po przecinku w tym systemie ułamków dziesiętnych. Więc im bliżej zera, tym jest lepszy float, tym lepiej skin wygląda. Tak samo im mniej procent, tym lepiej. To jest akurat 1% Tiger Tooth, także ten skin leci do was i wracając do tego, jeśli będzie, no tak powiedzmy około 4000 łapek w górę, za co serdecznie wam bardzo będę dziękował. I oczywiście jeśli materiał wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli będzie taki mniej więcej pułap, taki wachlarz plus minus te 4000, to ten akacz leci do was w gratisie. Także mam nadzieję, że kałaszek wam się spodoba. Pisaliście mi, że to jest chyba jeden z ładniejszych kałachów, ten Fuel Injector, ten wtrysk paliwa. A widzicie, znam polską nazwę. <laughs> Dobra, nie ma się czym szczycić, ale faktycznie macie rację, że ten skin jest chyba jednym z najładniejszych skinów, oprócz tego jeszcze Point Desire, ten różowy skin. Do tego skina mam sentyment. Być może sobie kiedyś sprawię takiego jeszcze, może w StatTraku, kiedy mi się akurat Fire Serpent znudzi. Ponieważ tak jak mówiliście, że ten Fire Serpent no nie jest jakoś takim super pięknym skinem, ale ja mam duszę kolekcjonera, więc zbieram jakieś tam drogie skiny, rzadkie skiny. No Fire Serpent jest dosyć rzadki, rzadko się go widzi na matchmakingach. No Fuel Injector jest, można powiedzieć, mniej rzadszy i mniej rzadki, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. No i w sumie do tego Fuel Injectora mogę tam jeszcze... Tak, czyli jedna osoba dostanie tą kosę, druga osoba dostanie Fuel Injector i być może jeszcze dorzucę tego teka.
Suwenira. Także jedna osoba dostanie jedną kostkę, a druga dostanie dwie bronie. Tego Akacza i tego Tec 9, Tec 9. Także moi drodzy, to by było w sumie na tyle w tym odcinku. A i to jest właśnie ten Doppler z tym floatem. Ja lubię skiny czyste z wyglądu, nie jakieś podrapane. Dosłownie aż mnie mierzi, jak jest jakaś rysa. Nie wiem, po prostu to jest jakieś zboczenie. Także moi drodzy, łapeczka w górę, jeśli chcecie w gratisie tego Akacza i tamtego Teka. Ta koska, wiadomo, leci do was. Zostawcie trade link oczywiście w komentarzu, nie zapomnijcie ustawić trade linka, ustawcie profil na prywatny, żebym nie miał problemów z wysłaniem wam skinów. No i cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, pozostańcie jak zwykle forever young i do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!